Oświadczenie dzisiejsze mam na temat zaprzestania leczenia pacjentów w dramatycznej sytuacji w służbie zdrowia. Z niepokojem zwracam uwagę na sytuację, w której pacjenci, w tym pacjenci onkologiczni, są odsyłani do domów lub spotykają się z odmową przyjęcia z powodu wyczerpania limitów finansowania w placówkach medycznych. Mówi się, że brakuje w tym roku już ponad czternastu miliardów złotych w systemie zdrowia. Informacje napływają z różnych regionów, wskazują, że roczne kontrakty z N F Z zostały w wielu szpitalach wyczerpane, co skutkuje ograniczeniem dostępu do diagnostyki i leczenia, również w przypadkach wymagających pilnej interwencji. Takie działania narażają pacjentów na opóźnienia w terapii, terapii, pogłębiają ich lęk i podważają zaufanie do systemu ochrony zdrowia. Apeluję o pilne podjęcie działań, które zapewnią ciągłość i bezpieczeństwo leczenia, w tym terapii onkologicznej, oraz zagwarantują, że żadna osoba walcząca z chorobą nowotworową nie zostanie pozostawiona bez opieki. Naprawdę jest to sprawa fundamentalna i kiedy my rządziliśmy, nie było takich problemów. Mało tego, dostaliście ponad czternaście miliardów złotych nadwyżki w N F Z w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Gdzie są te pieniądze? Co wy wyrabiacie? Dziękuję bardzo.